Cześć, z tej strony ponownie Zielono Nam. E, witam Was ten gorący, <laughs> tą gorącą sobotę, ten gorący dzień. E, stwierdziłem, że tak niejako w sumie przy okazji, no bo e, mam te nowe roślinki do przesadzenia. Chciałem Wam trochę opowiedzieć o podłożu. E, w tej części głównie opowiem o takim podłożu, że tak powiem, uniwersalnym, które stosuję w większości wypadku, w większości, u większości roślin tropikalnych. Natomiast wiadomo, że też nie, nie do każdego typu roślin będzie ono idealne. Ale to też pewne rzeczy wystarczy zmienić. Natomiast tak, jeśli chodzi o takie najbardziej uniwersalne podłoże, to zacznijmy od bazy. Generalnie do większości roślin tropikalnych, które wymagają podłoża żyznego, tak, czyli próchnicznego, żyznego i lekko, lekko kwaśnego odczynu. No i ja tutaj stosuję najczęściej jako bazę kilka rodzajów podłoży. Przed Wami akurat w tym momencie kompost. No jeśli chodzi o żyzność, no to nie muszę mówić. Kompost jest bardzo żyznym podłożem, organicznym, dodatkowo bardzo ekologicznym. To, tak, to taka dodatkowa korzyść. Więc kompost jest świetną bazą do przygotowania podłoży. Tak? On zapewni nam właśnie tą, te, te, te substancje odżywcze, tą mikroflorę, mikroflorę bakteryjną, no i też tą, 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 tą część podłoża, która odpowiada za, za, że tak powiem, zatrzymanie wody, tak? Za, za zatrzymywanie wody, za utrzymywanie wilgoci. To jest pierwsza część, tak? Czyli jest to, jest to zwykły, żyzny kompost. Wymiennie stosuję również inne podłoże, tak, tak naprawdę to zależy od tego, co mam pod ręką. Ze sprawdzonych na pewno mogę polecić śmiało Terra Canna Plus. To jest też, tak, też takie podłoże, które często wykorzystuję jako bazę do, do, do mieszanek, natomiast zawsze je wzbogacam. W wypadku kompostu nie dodaję już na przykład tam powiedzmy worm castings, tak, czy, czy, czy jakichś tam innych, innych, że tak powiem, ulepszaczy gleb. Sam kompost w zupełności wystarczy. Natomiast jeśli stosuję właśnie takie podłoże jak czy włókno kokosowe, czy te, to, to podłoże Canna Terra Plus, zawsze dodaję tej, jeszcze tej materii organicznej, żeby to podłoże użyźnić. I to jest ta główna część. Oczywiście zależnie od dostępności, tak? Można stosować dowolne podłoże uniwersalne w większości wypadków roślin, natomiast no tutaj kwestia t, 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 szeroko pojętej ekologii, tak? No i wykorzystywania torfu. Dawniej wykorzystywałem jako bazę torf odkwaszony, natomiast staram się od niego odstępować, ewentualnie wykorzystywać już tam któryś raz, tak użyźniając to podłoże. Chodzi generalnie o to, żeby nie, nie zużywać go zbyt, zbyt dużo. Poza tym no, w mojej ocenie kompost jakoś lepiej mi się sprawdza. Generalnie Już jakby zostawiając ekologię na boku, no to ten kompost po prostu no, zapewnia mi to, co, to, to, co potrzebuję, tak? Czyli tą żyzność i, tą, i, tą, i, to, i to utrzymywanie wilgoci. Jako element rozluźniający, ale pamiętajmy też trochę utrzymujący wodę, to jest to perlit. Jeśli chodzi o proporcje, ja się nigdy nie trzymam jakichś sztywnej proporcji, tak, że tam, nie wiem, sześćdziesiąt do czterdziestu. Mniej więcej na, na jedną część perlitu, mniej więcej jedną garść perlitu, stosuję cztery garści ziemi. To jest taka mniej więcej, powiedzmy ilość mniej więcej, natomiast mówię, nie stosuję nigdy dokładnych wartości, nie odmierzam. Tak naprawdę zależnie od tego, co, co roślina potrzebuje, czy podłoże bardziej przepuszczalne, czy troszeczkę mniej przepuszczalne, daję tego perlitu więcej. Wymieszam, zawsze mogę dosypać, nie ma z tym problemu. Nie lubię się trzymać po prostu sztywnych, sztywnych reguł, tak? No i trzecia część jest piasek. Różnie. Najczęściej stosuję gruboziarnisty, ale też i drobnoziarnisty się też nieźle sprawdzi, też to podłoże troszeczkę mimo wszystko rozluźni. Przy wysiewach zresztą stosuję taki drobny piaseczek akurat przy właśnie na powierzchni doniczki. On szybko przesycha, co ma dużą zaletę, ponieważ ziemiórki nie lęgną się w takich doniczkach. Jeśli jest ta warstwa, warstwa piasku wystarczająco gruba, tam około pół centymetra do centymetra, no to nam się te, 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 te ziemiórki nie będą chciały tam za bardzo, za bardzo osiedlać. Piasku mniej więcej jeden do dziesięciu, czyli powiedzmy na dziesięć części podłoża, tam garść piasku, tak? Przy czym mówię, ja zawsze daję na początku mniej, mieszając, dopiero zobaczę, jak, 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 jaką konsystencję ma to podłoże i zawsze mogę dodać, tak? To nie jest problem. Zresztą tak samo nawet jeśli dodam, dodam więcej, dosypię znowu, znowu kompostu, czy tam innego podłoża, innej bazy i też to podłoże uzyskam wtedy luźniejsze. No i właśnie, to podłoże jest świetną bazą do uprawy większości roślin tropikalnych. Oczywiście należy pamiętać o tym P H, tak? Więc można oczywiście trosz, troszeczkę obniżyć, dodając na przykład trochę, trochę kwaśnego torfu, czy, czy po prostu stosując nawóz lekko zakwaszający, tutaj już dowoli, tak? Ja okresowo raz na, raz na sezon używam insolu, żeby obniżyć tro, troszeczkę to P H, oczywiście tam sprawdzając wcześniej, tak, miernikiem. No więc staram się to P H utrzymywać tak na granicy właśnie tego sześciu, sześciu i pół u większości roślin. No bo w wypadku roślin, roślin kwaśno, kwaśnolubnych, a mam takie, bo mam katsurę koccinę na przykład, jest to pnącze, które woli podłoże bardziej kwaśne, e, więc no, chociażby w tym wypadku, tak, no tutaj już e, muszę sięgać lub zwykle sięgam po, po torf kwaśny, jako, jako tam element podłoża, tak, dodaję tego torfu kwaśnego. Więc do takiej bazy nie ma problemu, możemy dodać trochę torfu kwaśnego. To sprawi, że to, to P H obniżymy. I u roślin takich, które wymagają troszeczkę niższego P H, to się też mega, mega fajnie sprawdzi. Natomiast wiadomo, że jeśli mówimy o roślinach, które są typowo kwaśnolubne, no to już ten, to, ten torf, torf kwaśny, no niestety, niestety, stety jest tą, tym głównym elementem, tak? Jeden, jeden z głównych elementów. Można także stosować włókno kokosowe, tak jak wspomniałem wcześniej.
Ja szczerze mówiąc korzystam bardzo rzadko, tak naprawdę głównie do, głównie do wysiewów, natomiast, bo jest ono też, też po prostu czyste. Natomiast mówię, no, kiedy mogę, to sięgam po prostu po kompost, bo to jest takie, to, to jest ta część sprawdzona. Dlaczego mówię też, że jest to fajna baza? No bo to podłoże poprzez dodanie pewnych składników można adoptować także do innych roślin. Właśnie taką mieszankę, jak widzicie przed, przed, przed sobą, tak, że mniej więcej jedna część perlitu, cztery części ziemi, tak, no i na dziesięć części powiedzmy podłoża, tam garstka piasku, tak. Ja na przykład do tego dodaję jeszcze czy podłoże do storczyków gotowego, czy jakieś kory, uzyskując tak, może górnolotnie nazywać, nazwać to bigosem, ale takie podłoże dużo, dużo luźniejsze. I takie właśnie stosuję do monster. Monstery nie narzekają. Ja takich podłoży używam już kilkanaście lat. To już jest kilkanaście lat. Nie twierdzę, że są najlepsze, natomiast są sprawdzone przeze mnie, ja im ufam. Tak mówię, z powodzeniem korzystam z takich mieszanek kilkanaście lat i, i też się właśnie chcę nimi z Wami podzielić, tak? Jak, jak tutaj można do, do tematu podłoża podejść. Więc tak mówię, to, to, to wystarczy w zupełności dla większości roślin. Natomiast jeśli mamy rośliny kwaśnolubne, zakwaszamy. Jeśli są rośliny, które wymagają luźni, jeszcze luźniejszego podłoża, no to możemy dodać właśnie korę, czy piniową, czy, czy, czy podłoże do storczyków, tak? Uzyskując, tak, że tak powiem, coś na wzór bigosu. I to są takie właśnie, że tak powiem, główne rodzaje podłoży, które, z których korzystam. No bo też są oczywiście grupy roślin, które wymagają jeszcze innych warunków z kolei, tak? No, poruszyłem temat monstera, aroidów, natomiast na przykład w wypadku roślin owadożernych, no to tutaj już nie, no kompostu nie wykorzystam. W wypadku roślin owadożernych zdecydowanie wykorzystuję podłoże w postaci torfu, torfu kwaśnego, czystego torfu kwaśnego. Usuwam wszystkie większe cząstki, jakieś tam resztki gałązek, patyków, bo też to, to się często zdarza. I mogę też dodać trochę perlitu, nie zaszkodzi. Więc takie podłoże właśnie perlit plus perlit, który jest jałowy, nie, nie zmienia pH podłoża, nie dodaje też składników, że tak powiem, pokarmowych, mineralnych do podłoża, plus torf, torf kwaśny. No i trzecia, trzecia grupa, do, do, do której stosuję jeszcze inne podłoże. Są to rośliny wymagające już takiego podłoża typowo pod storczyki, tak? Czyli już, już wyjątkowo luźne podłoże. No ja w takim podłożu uprawiam między innymi wanilię. I właśnie wanilie wymagają już, no ja, ja tam stosuję po prostu czy, czy, czyste podłoże do storczyków, tak? Czasem robię je sam, czasem kupuję gotowe. Tutaj te gotowe też nie są złe, oczywiście tylko żeby nie były zapleśniałe, bo to też się czasami zdarza. Natomiast jeśli chodzi o, tak, o takie, które samemu robię, no to wykorzystuję właśnie korę sosnową bądź piniową. Wykorzystuję czasami węgiel, nie zawsze, jeśli mam pod ręką oczywiście węgiel drzewny.
E, jako ten taki powiedzmy element e, troszeczkę odkażający podłoże, że tak powiem, tak? No, jest to cięższe środowisko do jakiegoś, jakiegoś tam rozwoju nie, nie, powiedzmy nie, niepożądanych drobnoustrojów. E, więc kora piniowa, kora sosnowa, jak najbardziej spoko. E, węgiel, właśnie węgiel. Można trochę perlitu, też nie ma z tym problemu. Czasem się zdarza, że sypnę lekko kompostu. Nie mówię nie. Akurat w tych waniliach, które uprawiam, to w jednej mam typowe podłoże do storczyków, natomiast w drugiej stosuję właśnie z dodatkiem kompostu. Podłoże jest bardzo luźne, bo to oczywiście przewaga kory, natomiast też, też się bardzo dobrze sprawdza. No i to są generalnie takie mieszanki, które mogę Wam śmiało polecić, jeśli chodzi o większość roślin, tak? Czyli już tak reasumując, jako bazę kompost bądź podłoża uniwersalne, ale ra-, raczej, raczej ja tutaj preferuję kompost, perlit, piasek gruboziarnisty, ewentualnie drobnoziarnisty, jak nie ma, nie ma innego pod ręką, też nie, też nie, też nie jest problemem. W wypadku roślin kwaśnolubnych, trochę, trochę bardziej kwaśnolubnych, dodajemy torf, torf kwaśny. Wybitnie kwaśnolubny to bazujemy już na torfie kwaśnym. Owadożerne, torf kwaśny plus perlit. No i te podłoża dla aroidów, tak jak wspomniałem, tam dosypa-, dodanie kory czy, czy jakiegoś tam podłoża do storczyków też tutaj załatwi sprawę. A dla storczyków z kolei jeszcze, jeszcze podłoże bardziej luźne. Jestem bardzo ciekawy generalnie uprawy hydroponicznej. Powiem szczerze, jestem totalnym lejkiem w temacie. Znaczy wiem mniej więcej, na czym to polega. Jeszcze nie miałem okazji jakoś tam bardziej tego testować. Z wyjątkiem powiedzmy tej, tej takiej semi-hydroponiki w wypadku wasabi, tam gdzie mam, mam ten system hydroponiczny, no i tam w perlicie to trzymam, tu, tu tam utrzymuję wilgoć od spodu. Na razie no wszystko w porządku, natomiast mówię, jeszcze, jeszcze do tematu hydroponiki muszę usiąść. Jeszcze za krótkie nóżki do tego mam. To nie ten moment, ale na pewno chętnie spróbuję, no bo jednak ta uprawa, uprawa bez podłoża i te, i te kontrolowanie warunków też jest, jest, jest opcją bardzo ciekawą, zwłaszcza w dobie ekologii, tak, kiedy unikamy tam właśnie wykorzystywania tego torfu. Tego torfu. Tak wygląda kwestia hydroponiki. Dobra, słuchajcie, ja się zabieram za <laughs> zamieszanie. Podłoże zaraz rozrobię. Pokażę Wam mniej więcej tak, tak jeszcze na szybciutko, jak, jak on to ma mniej więcej konsystencję. Tylko z perlitem jest ten problem, że on strasznie pyli. Dlatego też yy, trzeba go szybko w miarę wymieszać, żeby ta wilgoć no, trochę przytrzymała ten pyłek. Kurzy się strasznie, no nie, nie, nie będę ukrywać, tak. Ale pokażę Wam mniej więcej, o jakiej tej konsystencji mówimy, e, która powiedzmy tak, tak, taka zadowala mnie w większości, większości roślin tropikalnych. Myślę, że nawet te proporcje będą ok, bo to podłoże będzie dosyć luźne. Generalnie te, takie większe elementy, właśnie jakieś patyki, ko-, resztki korzeni, bo też się czasem zdarzają, staram się usuwać. Jest to jednak takie miejsce, w którym, gdzie, gdzie jednak te drobnoustroje się mogą bardziej rozwijać, więc też staram się tego, tego, tego unikać. Dobra, powiem Wam tak, moim zdaniem jest w porządku. Ja też na co dzień nie, nie robię bardzo luźnego podłoża, ale jeszcze poruszę jeden temat za chwilkę. Tak widzimy, podłoże bardzo sypkie. Ono jest wilgotne oczywiście. Teraz ładnie się rozsypuje, jest luźne. Ale jeszcze trochę chyba perlitu dodam. Natomiast jeszcze właśnie chciałem poruszyć jedną, jedną sprawę, to znaczy drenaż. Czy drenaż jest potrzebny, czy nie jest potrzebny? No właśnie, e, znaczy powiem Wam, jak, jak, jakie mam takie swoje spostrzeżenia też yy, z takiego użytkowania yy, drenażu. Generalnie u większości roślin stosuję keramzyt. Stosuję keramzyt, cieniutką warstwę. Yy, natomiast czy jest on obligatoryjny? Nie. Uważam, że nie. Mam też część roślin uprawianą w podłożu. Zakładając oczywiście, że doniczka ma, do, ma dobrze tam przygotowany odpływ yy, i mamy, mamy to podłoże luźne, przepuszczalne, tak? Przepuszczalne podłoże, to ta woda sobie spokojnie poradzi bez keramzytu, tak? No, za, powiedzmy, że przy podłożu ciężkim yy, ten keramzyt to wodę będzie jakoś tam dodatkowo trzymał. Yy, zresztą samo, samo podłoże ciężkie w sobie, tak? Jest, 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 jest tutaj problematyczne, bo tą wilgoć mocno utrzymuje. Oczywiście są rośliny, które tego wymagają, takiej, takiej stałej, wysokiej wilgotności podłoża, czy wręcz podłoża wręcz mokrego, tak? Natomiast yy, powiem tak, ja nie mam awersji do stosowania keramzytu. Natomiast yy, przy nowych wysadzeniach, tam gdzie mam podłoże przepuszczalne, które dosyć szybko obsycha, yy, czy przy roślinach, które są bardzo, <laughs> że tak powiem, no, to są to po prostu pijaki, tak? No nie wiem, niech to będą banany. Yy, przy bananach nie stosuję, yy, przy figach też nie stosuję, yy, więc generalnie te rośliny, które szybko tą wodę pobierają z podłoża, jak i przy, przy wypadku tam tych roślin, gdzie stosuję podłoże przepuszczalne, staram się keramzytu nie stosować. Powiem szczerze, nie zauważyłem jakichś problemów z zatrzymywaniem wody. Ta woda spokojnie odpływa, jeśli tam troszeczkę zdarzy mi się, że tak powiem, przesadzić, więc co do keramzytu mam, powiem szczerze, nie mam awersji, natomiast też nie, nie zalecam tego jako jedyny, jedyny środek. Mówię, stosuję podłoża i z keramzytem, i z, bez keramzytu. I tak naprawdę tutaj przy normalnym, umiarkowanym podlewaniu nie widzę problemów ani w jednym, ani w drugim wypadku. Przy mocniejszym podlaniu, no tak mówię, ja stosuję podłoża luźne, więc też, też problemu nie ma, ta woda bardzo łatwo schodzi, więc tak naprawdę keramzyt wydaje się mi nawet często zbędny. No, yy, rzadko, w tym momencie rzadko stosuję. W wielu roślinach mam, bo kiedyś, kiedyś używałem tak naprawdę, tak naprawdę w niemal każdym wypadku, natomiast teraz bardzo rzadko, więc co do, co do keramzytu, może się pokuszę o jakiś eksperyment, zobaczymy. W jakimś tam, jakiś tam, no w sumie gdzieś tam chodzi po głowie mi parę eksperymentów, jeszcze nie ukrywam. Zobaczymy, jak to wyjdzie, natomiast coś może w tym kierunku zrobimy.
Ale tak, z takiego czystego użytkowania, tak, tak ja, ja te rośliny uprawiam, no to nie miałem takiej potrzeby. Znaczy, nie widzę naprawdę w, w roślinach problemu, żeby ta woda gdzieś tam stała, żeby ta wilgoć zalegała, żeby były jakieś problemy z korzeniami. No nie ma. Czy niezależnie, niezależnie od tego, czy jest ten keramzyt, czy, czy, czy też nie. Natomiast no, na pewno doniczka musi posiadać odpływ, tak? No to jest jakby, jest to kluczowe w wypadku większości roślin, żeby ta woda mogła swobodnie, swobodnie odpłynąć. To tak pokrótce, no szesnaście minut, więc w sumie nie pokrótce, ale liczę, że troszeczkę Wam tam temat tych podłoży, które stosuję, które mogę Wam szczerze polecić, tak, przybliżyłem. Jestem też ciekaw, czy macie jakieś swoje sprawdzone patenty, bo z pewnością jest tego dużo, a chętnie, chętnie się dowiem, więc nie krępujcie się, śmiało, śmiało dawajcie znać. No i trzymajcie się cieplutko. Cześć, wszystkiego dobrego.